Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na naszym jesiennym doładowaniu. Myślę, że to doładowanie naprawdę doładuje wielu z nas. Myślę, że niektórzy już dzisiaj są całkiem zachęceni i podkręceni i już wzięliśmy coś, co na pewno nam się przyda. Słyszałem po sesji warsztatowej od co niektórych, że byli bardzo zachęceni tym, co było mówione. Słyszałem znakomite relacje z warsztatów biznesowych, z proroczych niewiele do mnie dotarło. Jak było na proroczych warsztatach?
Jeszcze trwają.
Jeszcze trwają, tak? Naprawdę? Aha, ktoś może powiedzieć w dwóch zdaniach, jak poszły warsztaty prorocze? Ci, którzy prowadzili, są zadowoleni, a reszta? Aha.
Słyszeliśmy Boży głos wyraźnie.
Proszę?
Słyszeliśmy wyraźnie Boży głos.
Wow. Powiedział, że wyraźnie słyszeli głos Boży. Słyszałem dzisiaj od jednego kutnowiaka, że zaczął też słyszeć Boży głos dzisiaj. Alleluja. Dobrze, myślę, że mieliśmy dobry czas i oczywiście to, co było mówione, będzie można sobie odsłuchać, ponieważ wszystko było nagrywane, więc za jakiś czas, za 2 tygodnie, mniej więcej, może 3, będzie kompletna płytka z nagraniami MP3, wideo, także ze zdjęciami, więc będzie można sobie to zamówić i przesłuchać wszystko. Zanim zacznę tą swoją część, chciałbym parę informacji przekazać. Więc tak jak zauważyliśmy już na plakatach, reklamówkach i informacjach, które są rozwieszone, to nie jest konferencja, gdzie usługuje się tylko z zakazalnicy z mikrofonem w ręku, ale także mamy wiele różnych możliwości w takim indywidualnym toku, więc chciałbym przedstawić Wam osoby, które indywidualnie są gotowe Wam cały czas służyć. Już niektórych nie widzę. Czy to prawda, że w tej chwili niektórzy już służą, tak? Na przykład siostra psycholog jest zajęta w tej chwili? Poznacie ich wszystkich, chodzą z takimi plakietkami i są w salach pod numerem, który jest zapisany na tych informatorach, które każdy, mam nadzieję, że otrzymał. Jeżeli nie, to Tymoteusz, który pilnuje wejścia, on takie informacje rozdaje. Tymoteusz, pokaż się tutaj, chodź bliżej, gdyby ktoś miał jakieś wątpliwości organizacyjne, ten człowiek nam właśnie będzie udzielał odpowiedzi i rozdawał informacje. Są też do wzięcia informacje dla osób, które zamierzają nocować tutaj w tej szkole. Chciałbym, byście te informacje przeczytali, by wszystko było jasne, który pokój dla kogo i czego nie wolno, co wolno. Nie ma tak wielu tych, co nie wolno spraw, więc spokojnie. Jest też Nie, może najpierw przedstawię tych wszystkich, którzy coś tutaj robią. No więc powiedziałem, że jest jakaś siostra psycholog, jest siostra, która przyjechała z zespołem zajmującym się uwalnianiem. Czy oni też są w tej chwili w klasie? Już pracują? Aha, czyli tutaj już nie ma części ludzi, bo są gdzieś tam podczas zajęć indywidualnych. A człowiek od interpretacji snów Marcin z Zielonej Góry jest tutaj? Czy też pracuje już? <laughs> No właśnie. Się zastanawiam, czy będzie w stanie posłuchać wykładu, bo w maju udało mu się chyba tylko jeden przesłuchać. Tak to cały czas przeżywał oblężenie i była kolejka do niego. Ale to dobrze, bo to świadczy o tym, że mamy potrzeby indywidualne i chcemy indywidualnie zaspokajać i myślę, że to jest bardzo niesamowite. Czy Heniek Sierakowski jest tutaj? Jest. To jest... Pokaż się jakoś wyraźnie. Oto on. On zajmuje się służbą uzdrawiania w tym czasie. Jeśli ktoś potrzebuje spędzić czas na takiej modlitwie, to do Henka można podejść i wtedy pójdziecie do waszej klasy. Jest też duszpasterz. To jest tutaj Paweł Pławski. Jeżeli ktoś chciałby porozmawiać osobiście o osobistych problemach, to tutaj Paweł przyjechał, aby swój czas poświęcić na tego rodzaju rozmowy. W maju na konferencji od któregoś momentu też przeżywałeś oblężenie, tak? Na początku ręce wolne, a później było już.
Jest to taka nowa służba w kościele i może nie każdy orientuje się, ile z tego płynie.
Tak. W maju zorientowaliśmy się, że nie wszyscy w Kościele wiedzą, po co jest duszpasterz. To jest po to, żeby rozmawiać o wzroście duchowym, rozwiązywać problemy razem z taką pomocną braterską duszą.
Tak jak pasterz dba o to, żeby owce były tłuste i dobrze wełniane, to tak samo <laughs> jest rola takiego służby.
No. Duszpasterz chce zadbać, abyście byli tacy bardzo tłuści duchowo, żeby wypaść tak lepiej. No. Mamy tutaj jeszcze dwóch, którzy nie mają przydziału do jakiejś klasy, ale indywidualnie gdziekolwiek ich spotkacie, są gotowi służyć. Łukasz, gdzie twoja wizytówka? On ma wizytówkę z napisem poradnictwo biznesowe, więc jeżeli ktoś chce porozmawiać o tym, co lepszego zrobić z pieniędzmi niż tylko wydawać, to Łukasz jest chętny porozmawiać. Mam też jeszcze plakietkę dla Darka. Darek Lech. Gdzie on jest? W pracy już. Nie otrzymał jeszcze swojej wizytówki, a już jest w pracy. On zajmuje się posługą uwolnienia. Jego służba wydaje się, że bardzo mocno rozwinęła się w czasie ostatnich obozów, szczególnie ostatniego. Jest wrażenie, że przybyło mu bardzo wiele obdarowania, namaszczenia w kierunku uwalniania, więc jest w tym taki niezwykle używany, więc zdaje się, że już jest też zaangażowany. Indywidualnie czy razem z Elżbietą?
Dobra.
Aha, rozumiem. No. Darek mówi mi niedawno, że marzy, żeby spotkać kogoś w tym kraju, kto również poważnie podchodzi do uwalniania. I jadąc na tą konferencję cieszył się, że spotka Elżbietę z Zielonej Góry, która w tej służbie jest tak bardzo ugruntowana, zakorzeniona, doświadczona i no to dobrze. Chciałbym już powitać wszystkich pastorów, którzy są tutaj. Już niektórych przedstawiłem, ale nie mówiłem, że to są pastorzy. Witam liderów kościołów. Pastor Paweł Pławski z kościoła Kanana z Zduńskiej Woli. Pastor Jan Dróżdż z Kościoła Bożego w Chrystusie w Piotrkowie Trybunalskim. Może nie wszyscy mieli okazję poznać poprzednio pastora właśnie Pawła Chęcińskiego, lidera grupy Korto. Więc to jest jego osobisty pastor. <laughs> Więc też Henryk Sierkowski jest pastorem z Krośniewic, niektórzy go znają. Mamy tutaj też szalonego pastora z Hrubieszowa, z Kościoła Bożego w Chrystusie, który będzie jutro nauczał, Robert Harteniuk. Mamy pastora też KBWH ciągle, Bogdan Górski z małżonką przyjechali ze Skierniewic. Witamy Was. No i... Może jak? To też jest pastor ze Szwecji? Ze Szwecji to też jest pastor. To witamy pastora ze Szwecji. Z małżonką, oczywiście. Pastor również Kościoła Bożego w Chrystusie z Gostynina. Nie jesteś pastorem, czy nie jesteś? W każdym razie witamy. Czy kogoś pominąłem z pastorów i z liderów? Chyba nie. Dobrze. Wiem, że niektórzy już napaleni są na to Noc Chwały. Bardzo się cieszę, że słyszałem wiele takich pozytywnych opinii, wiele zachęcenia na ten temat. Ilu z Was myśli, że weźmie udział w całonocnym uwielbieniu? Kto tak myśli? Wow, jest parę rąk. Nie wszyscy, ale część jest chętnych. Zobaczymy jutro, jak to będzie wyglądało, kiedy prawdopodobnie dojadą kolejne osoby.